Jesteśmy po profesjonalnej lidze M M A z numerem dwadzieścia, jest z nami Łukasz Jurkowski. Cześć Łukasz.
Uszanowanie.
No przede wszystkim powiedz może, co ci się stało. No, wiem z Facebooka, że Paweł Nastula ci to zrobił. Czy aż taka, aż taka forma na Karola?
No jest forma, jest forma. No akurat tutaj troszeczkę, troszeczkę poza treningiem już bardziej pokazowo kręciliśmy reklamówkę dla U P C. No i firmowa Soinaga Pawła Nastuli kończy się zazwyczaj tak, jak się nie jest judoką i e, tak, Paweł ma formę, jest naprawdę w tej <laughs> formie, e, e, jest bardzo dobrze przygotowany, także e, źle spadłem, no zdarza się, tyle, no, nie ma co. Wiesz, no to jest tak jak wpaść pod Mercedesa czy Malucha, tak? Zawsze lepiej wpaść pod Mercedesa, tak? Jak być rzucony na kontuzję, to wielkie <laughs> uznanie, że, że rzucił mnie Nastula.
E, no właśnie, Łukasz, e, jesteś teraz głównym trenerem u Nastuli, może parę słów o tym.
No parę słów, no ja myślę, że zostało już dużo powiedziane o tym, e, gdzieś tam dość nowy rozdział w moim życiu e, trenerskim. No mam okazję i przyjemność trenować z absolutnie czołówką zawodników polskiego M M A, z wielkimi legendami. Gdzieś troszeczkę sprofesjonalizowaliśmy te przygotowania do tej pory bardzo intuicyjne dla, dla wielu naprawdę zawodników z fajnymi nazwiskami i mam wrażenie, że ich najbliższe walki dadzą odpowiedź, czy to jest dobra droga. Udało nam się zebrać fajnych ludzi do sztabu trenerskiego, to wszystko jest poukładane. W przeciągu dwóch miesięcy sześciu naszych zawodników, siedmiu będzie walczyło, także poczekamy, aż te siedem pojedynków przeleci i będziemy myśleć, czy to jest dobra droga, a czy może ja się nie nadaję i, i czas, nie wiem, no, zasadzić pomidory. <laughs>
E, słuchaj Łukasz, może trochę o dzisiejszym wydarzeniu. E, która walka podoba ci się najbardziej?
A zdecydowanie Szymon Dusza z Masajewem, kapitalny pokaz i techniki, no jakby tam troszeczkę więcej było kondycji, to myślę, że jeszcze byśmy zobaczyli więcej fajerwerków, ale e, o, myślę, że to zawodnicy kompletni. I Szymon Dusza, zresztą reklamował go przed galą w takiej prywatnej rozmowie Damian Grabowski, że to jest niesamowity potencjał, to jego główny sparring partner obecnie, no i potwierdził to, naprawdę kapitalne, fajne warunki fizyczne. E, no wiesz, walcząc z zawodnikami z Kaukazu ciężko jest ich ubić i Masajew dzisiaj pokazał to a, kaukaskie serce do walki, kapitalny pojedynek.
Walka wieczoru? Jak oceniasz walkę wieczoru?
No wiesz, no Randy Couture kończy jak miał czterdzieści siedem lat, a Józek Warchoł zaczyna jak ma czterdzieści dziewięć, to wiesz, wychodzi naprawdę w dobrej formie, cały czas widać, że, że, że w ruchu, te ciosy, ciosy naprawdę bardzo szybkie, także ja jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony formą Józka Warchoła i Kamila Bazelaka, no bo usta-, ustalmy, że to dobry rywal dla Józka Warchoła na debiut, ale wcale, wcale Józef Warchoł jakoś tam faworytem nie był. Próbował Kamil Bazelak sprowadzać tę walkę do parteru, no brakuje troszeczkę techniki, wiadomo, ale myślę, że main event e, godny.
A powiedz, czy jak widzisz przyszłość Józka Warchoła? Będą jakieś kolejne walki, myślisz, w M M A?
No będą, będą. Jeżeli Józek powiedział A, to, to jest chyba tego typu człowiek, że jeszcze dojedzie do Z i myślę, że jeszcze nie jedna walka Józefa Warchoła. Z kim, no to też trzeba bardzo rozsądnie to wszystko prowadzić.
Okej, Łukasz, dzięki serdeczne za wywiad.
Przyjemność. <laughs>
Dzięki.